Cześć widzowie, dzisiaj sobie nagramy odcinek z moim stryjecznym bratem. Przywitaj się.
Hej!
Mateusz, znaczy Boże, jaki Mateusz? Nie wiem, skąd mi się kojarzy, ale on ma na imię Wojtek i sobie ten, jak to się nazywa? Dzisiaj sobie Mati bo skąd mi się kojarzy to Mati, nie wiem. Wojtek, dzisiaj sobie nagramy odcinek, że robimy animację. Ja już wchodzę i zrobimy sobie animację fajne. Co chcecie? Ja już tą animację zrobiłem z tym bicepsem, Mati. Co ja gadam? Wojtek. No Wojtek. Może... O, tak, to, a nie. To za reklamę to bierzemy. Dobra, zrobimy sobie to i zrobimy hard animation. Od razu.
Oh, baby, baby.
No znowu reklama, chwila. Dobra, widzowie, jesteśmy, sobie nagramy odcinek i sobie rysujemy. Ojej, trochę krzywo, ale dobra. Dobra, tak będzie wyglądał ludzik. Albo nie, zmiana planów. Poczekaj, zrobimy sobie właśnie takie rzeczy.
Tutorial for fighting animation. First,
Dobra?
this is on 10x cause I don't
Dobra, my już jesteśmy na apce. I Wojtek, kliknij obojętnie coś. Kliknij coś. Wy tego nie widzicie, ale to klika. No już, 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 już. No i tam reklamę na Wojtek zrobiłeś. Co?
Co?
Zostawcie lajka, widzowie.
Lajka
<laughs> Zrobimy sobie warki. Warki w sensie, że wiecie.
Tata Lidla.
Wiecie.
No, że ja.
Co?
Tata Lidla. Ej, no dalej! No dalej!
No, to nie jest Mikołaj. To zrobimy. To spróbujemy.
Nie!
Chwila. No widzowie, ten, jak to się nazywa? Zrobimy sobie z odcinek jakiś, nie wiem, ten.
No coś tu się ustawia, nie? Robimy. Tlinał? Nie rozumiem. Chwila. Jak się to zaczyna? Linał? Nie. Tlinał? O, tlinał. I robi... O Boże. Chwila, widzowie. Jak się to usuwa? Kosz. Bo delete. Chwila. Opa, opa. Opa. Chwila. Najgorzej, ja mam taki duży palec, a tu nie jest takie łatwe rysować. I już zwaliłem. Chwila, widzowie. Ja zrobię więc... Mati, nie idź! Chodź. <laughs> Mati wziął telefon. Dobra, nieważne. Gramy w coś innego. Hej.
Tutaj. Moim tatiem.
Cicho, Mati, bo się nie mów nic. <laughs> Się jeszcze wygada coś, co nie wolno powiedzieć dla ten. Policja czy terroryst? Policja. Gramy sobie w Counter Strike'a. Oczywiście, że to są żarty, ale no strzelanka. Dobra, to się tu... O Jezusie. Co się tu z nimi ten Jęczek od razu mi. Dobra. Boże, co oni mają za bronię? A ci tam wyjął telefon i gra. Boże, no nie wiem. Co mam z tym Mati? Wojtek wyjął ten. Wojtek wyjął telefon sobie.
Taking fire. Need assistance.
Sobie przeładuję broń. Wjeżdżam! No już nie wjeżdżam. Boże, reklamy. Chyba już. Którzy są nasi, a którzy nie.
Taking fire. Need assistance.
Sobie przeładuję. Dobra, nie mam ammo.
Mati patrzy, co ja robię. Znaczy, Boże, jaki Mati, no! Wojtek. Wojtek, ty jesteś, nie? Masz na imię Wojtek. Wojtek masz na imię, nie? Masz na imię Wojtek?
Taking fire. Need
No, mówi, że ma. O Jezus. Dobra, kończymy ten odcinek. Nara!